Języki obce nie są nam obce.
26 listopada zapraszamy reprezentantów klas pierwszych do udziału w quizie o językach obcych.
Dwuosobowe składy prosimy o zgłaszanie się do nauczycieli angielskiego do 19 listopada.
Projekt dofinansowano w ramach Gdańskiego Funduszu Młodzieżowego ze środków miasta Gdańska.
W naszej szkole odbył się Dzień Biało-Czerwony.
Zobaczmy jak to wyglądało.
Pozdrawiam umiłowaną ojczyznę.
11 listopada odbędzie się Parada Niepodległości.
Zbiórka na Podwalu Staromiejskim przed Technikum Łączności godzina 8.30. 12 listopada klasy pierwsze wezmą udział w konkursie historycznym 1 z 10.
19 listopada na ekranach na holu wyświetlone będą prace uczniów drugiej K dotyczące współczesnego patriotyzmu.
20 listopada odbędzie się wyjście klas drugich do kina na film historyczny Legiony.
21 listopada zajęcia historyczne, trzecia i czwarta godzina lekcyjna. Klasy pierwsza DG, trzecia D, pierwsza PG. Zapraszamy.
Przypominamy, 26 listopada odbędzie się zbiórka krwi.
Przypominamy, 26 listopada odbędzie się zbiórka krwi.
E, Witam serdecznie wszystkich z tej szkoły uczniów. Chciałbym zaprosić na spotkanie informując o tym, jak zostać dawcą szpiku.
Mecz piłki ręcznej wygrany.
Nasi chłopcy pokonali 14 LO.
Zapraszamy na zajęcia we wtorki i czwartki z siatkówki.
Na dziewiątej lekcji wpadajcie. Odbyła się też u nas olimpiada z angielskiego, w której wziąłem udział. Aha, i tak w ogóle to zgubiłem pudełko, dokładnie tak, jak ktoś widział, proszę o pilny kontakt.